To zaczniemy od pikniku olimpijskiego. Spotykamy się właśnie w takich okolicznościach. Bardzo przyjemna inicjatywa. Jak, co by pani o niej mogła nam powiedzieć? Tak, swoje zdanie na ten temat.
Ja się bardzo cieszę, że taka impreza jest organizowana. Pogoda dzisiaj nam dopisała, mamy wymarzone słońce, nie jest za ciepło. Jest to wielki relaks i jest też moja przynajmniej rola taka, żeby zaszczepić ludzi, żeby trenowali sport, ale też nie zapomniałam wziąć z swojej garderoby ekwipunku szermierczego.
O.
I jeśli ktoś ma ochotę, to może zobaczyć, w czym ja walczę, ile na przykład waży maska, wziąć floret do, do ręki i zobaczyć, czym ja władam na co dzień.
Mhm. Aha. Mhm.
I uważam, że takie eventy są bardzo, bardzo fajne, bo ludzie się mogą spotkać, pogadać.
Mhm.
Ruch to, to życie.
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażam życia bez sportu.
Ja też.
Nawet kiedy jestem bardzo zmęczona, to idę pobiegać i po tym bieganiu czuję się tak pozytywnie zmęczona i naładowana energią.
Mhm. Mhm.
Później się zupełnie inaczej dzień rozpoczyna.
No dokładnie.
Także ja zachęcam wszystkich do uprawiania sportu.
Mhm.
Sport jest dobry na wszystko tak naprawdę. Na stres jest rewelacyjny. Uważam, że to jest najlepszy sposób na, na stres. Bo kiedy się stresujemy, gorzej nam się funkcjonuje, gorzej, gorzej nam się myśli, gorzej nam się podejmuje decyzje życiowe, a kiedy y, pójdziemy na trening, to później nagle się okazuje, że wszystko jest takie łatwe i ten świat zupełnie inaczej wygląda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest bardziej barwny, bardziej kolorowy i nagle podejmujemy słuszne decyzje.
Tak. Mhm. To właśnie teraz przejdźmy do aspektu sportowego. W tym sezonie już forma wzrasta. Ostatnio zwycięstwo na zawodach Grand Prix w Seulu, wcześniej drugie miejsce w jednym z pucharów świata. Na co pani uważa, że panią stać w Londynie? Na, na złoty medal?
Na początku sezonu brakowało mi pewności siebie. Zwycięstwo ostatnio, tydzień temu w Seulu, dało mi wiarę w to, że w Londynie może być dobrze. To zwycięstwo przyszło w idealnym momencie, dwa miesiące przed igrzyskami. Pokazało mi, że jestem w stanie jeszcze dobrze powalczyć. Ostatnio tak dobrze mi się walczyło sześć lat temu, w dwa tysiące szóstym roku tam wygrałam Puchar Świata, ogólną listę. Także się bardzo cieszę, nawet nie z samego zwycięstwa, choć oczywiście też, ale z walk, e, jakie tam toczyłam.
Kilka takich można.
Wygrałam z, z Koreanką, z wicemistrzynią olimpijską, z drugą zawodniczką na świecie, z Włoszkami, także się bardzo cieszę, że też w takim stylu udało mi się wygrać i moja praca zaowocowała.
Z Hyun Henam.
Pół roku temu przeniosłam się do Warszawy, zmieniając klub, otoczenie, ludzi, trenera. To nie było łatwe i tak naprawdę to było bardzo ryzykowne posunięcie. To było pod znakiem zapytania i cieszę się, że moja systematyczna, ciężka praca w końcu zaowocowała. To, to świadczy o tym, że podjęłam słuszną decyzję. Bylebym miała zdrowie do igrzysk, dwa miesiące muszę jeszcze popracować systematycznie, podtrzymać dobrą formę i z tymi pozytywnymi emocjami pojechać do Londynu i tam sprzedać swoje najlepsze umiejętności.
Wytrzymać.
To będzie najważniejszy start w moim życiu, ponieważ mam tą świadomość, że to może, mogą być moje ostatnie igrzyska, ponieważ mam trzydzieści jeden lat i nie wiem, czy jeszcze do Rio de Janeiro, gdzie będą kolejne igrzyska, wytrwam w zdrowiu, bo miewam problemy zdrowotne. Na szczęście to, jest, to nie jest nic poważnego, ale po dwudziestu latach pracy na twardych planszach metalizowanych to, to po prostu wyjdzie.
Nieważne.
Pamiętam, jak byłam młodsza, to nie miałam żadnych problemów zdrowotnych, a teraz jednak odzywa się czasami ścięgno Achillesa. Ostatnio miałam naderwany mięśnie, mięsień, potocznie mówiąc kapturowy. Do dnia dzisiejszego mnie jeszcze troszeczkę boli, ale to nie jest wielki ból. Także naprawdę nie wiem, co, co będzie za cztery lata, dlatego mam tą świadomość, że to może, może być moja ostatnia szansa i chciałabym to maksymalnie wykorzystać.
Hmm? Wspomniała Pani o Włoszkach i to właśnie z nimi najprawdopodobniej spotkamy się w półfinale turnieju drużynowego na Igrzyskach. Już na treningach tak myślicie, co zrobić, żeby je pokonać, bo chyba ostatni raz to ostatnie piętnaście pojedynków chyba z Włoszkami w turniejach drużynowych przegrałyście. To taki lekki kompleks można powiedzieć, można mówić.
No rzeczywiście Włoszki są bardzo mocno, mocne, są najlepsze na świecie. Choć przegrały z Rosjankami o złoto ostatnio na Mistrzostwach Świata, ale turniej drużynowy jest o tyle ciekawy, że można być słabym indywidualnie, a jeśli wprowadzi się dobry klimat w drużynie, to można wygrać, nawet i igrzyska, bo igrzyska się rządzą własnymi prawami, jest stres, to Włoszki muszą bronić, to one mają presję, my idziemy od dołu, nie mamy nic do stracenia tak naprawdę, dlatego jesteśmy w lepszej sytuacji i wierzę w to, że jeśli będzie panowała dobra atmosfera w drużynie, co jest naszą mocną stroną, to uda nam się pokonać nawet takie Włoszki, a, a przynajmniej trzeba spróbować.
To jeszcze tak chciałem się zapytać, bo kiedyś pani w wywiadzie wspominała, że, bo pani należy do klubu Londyn dwa tysiące dwanaście, że nie wszystko funkcjonuje tak jak trzeba. Czy, coś, czy to, to się zmieniło po tamtym wywiadzie? Już jest wszystko dobrze?
Ja mam zasadę umiesz liczyć, licz na siebie. Mam cały sztab osób, z którymi współpracuję. Mam firmy, które we mnie uwierzyły, na mnie postawiły. Ostatnio przed igrzyskami, to jest bardzo pozytywne. Postawiła na mnie firma Almar, jest to łosoś i dba o moją dietę, bo dieta w sporcie jest, jest szalenie ważna, dostarczanie białka, muszę mieć dużo siły, żeby wykonać katorżniczy wysiłek.
Mhm. Mhm.
Red Bull dodaje mi skrzydeł. I Wojsko Polskie też we mnie wierzy i ja robię swoje.
Mhm.
Jest, jestem skoncentrowana na, na sobie i to, co się dzieje dookoła mnie, mnie nie interesuje.
Mhm. Mhm. To jeszcze tak na koniec chciałem się zapytać, jak pani by zachęciła młodzież do uprawiania szermierki, tego, tej pięknej dyscypliny sportu?
Rzeczywiście szermierka jest przepiękną, ale tak samo niedocenioną dyscypliną sportu. Jest sportem mało popularnym i ja się cieszę zawsze, jak się dowiaduję, że dzieci zostały szermierzami ze względu na to, że widziały mnie na przykład na igrzyskach w Atenach, gdzie zdobyłam brązowy medal, to aż mi się serce cieszy. To jest wielka satysfakcja. Ja myślę, że na, najfajniejsze w szermierce jest to, że można się bawić i zachęcam dzieci do chociaż spróbowania tego sportu. Najważniejsze jest to, żeby lubić to, co się robi, żeby ko- kochać to, a jeśli robi się coś z serca, to, to wychodzi. To jest trochę tak jak z gotowaniem. Jeśli nie mamy za dużo produktów, ale wkładamy w to serce, to udaje nam się zrobić z niczego coś. Właśnie dlatego, że, że wkładamy serce. Najważniejsze jest, żeby człowiek znalazł coś, co, co lubi robić i później może daleko zajść i dosięgnąć fajnych, fajnych emocji, radości, wszystkiego tego, co jest bardzo pozytywne. A ja myślę, że szermierka jest też trudnym sportem, ale na pewno e, warto spróbować chociaż. Także zachęcam wszystkie dzieciaki.
To dziękuję serdecznie i oczywiście życzę powodzenia i zdrowia.
Dzięki wielkie.